Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Legal Włamixa. Dzisiaj jesteśmy na koncie Emi i Nati 6. Bardzo dziękuję ogólnie za użyczenie konta i na samym wstępie chciałam powiedzieć, że osoba mi pozwoliła na te rzeczy, które się wydarzą w tym odcinku. Więc jeśli chcecie więcej odcinków z Legal Włamixów na konta widzów, możecie pisać w komentarzu. Macie w opisie nazwę mojego Instagrama oraz nazwę Emilki, więc jeśli chcecie, możecie wpadać oraz jeśli ten odcinek Wam się spodoba, chcecie więcej, możecie napisać komentarz, zostawić łapeczkę do góry i zasubskrybować mój kanał, bo lecimy po 3000 i ja sobie zakręcę kołem fortuny. Więc zakręćmy sobie kołem. Nie trafiły się bilety, żal. Zobaczymy, ty masz już popcorn, chyba na zwierzaka zbierasz. Dobra, więc sobie wyjdziemy. Oczywiście zbudujemy sobie coś. Buduj nowy Blockstar. Oczywiście to jest tradycja odcinka, ja buduję tak świetne skiny, że będziemy robić skina. Tylko poszukam jakiejś części dolnej, fajnej jakieś. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, masz kalosze. Nie chcę z kaloszami. Będzie fajny. Oczywiście zbudujemy naszego pięknego patyczaka. Tym razem będzie w kolorach, nie wiem, beżowych. Uznajmy, że to będzie bardzo piękny patyczak. Tu, tu, tu. Dobra. Ostatnim razem wyszedł tak przecudowny ten patyczak. Wiecie. Kurczę blade. Gdzie ja stawiam te klocki? Nie wiem, jeszcze większy powinien być ten patyczak. On powinien być taki, wiecie. Jeszcze trzeba mu ręce narysować, zbudować, po czym będzie jadł. Jeszcze. Trochę niesymetryczne, ale dobra, jest pięknie. Teraz weźmy, nie wiem, skórę jakąś i zrobimy mu twarz. Tu, tu, tu. Dobra, będzie piękny patyczek, ja wam to mówię, widzowie. Dobra, nasze dzieło już prawie skończone, tylko trzeba mu dać oczywiście usta jakieś, albo nie wiem. Widzę, że ma strasznie dużo klocków, aż nie wiem, którego mogę użyć. Kurczę, jakiegoś fajnego. Dobra, wzięłam takiego klocusia, który się, nie wiem, uśmiecha. Dobra, chyba będzie git.
Będzie uśmiechnięty człowiek. I nie wiem, jakieś oczy zróbmy. Dobra, więc nasze piękne dzieło jest skończone. Tak się prezentuje. To jest skin mój. Jeszcze zmienimy kolor bucików i zapisujemy. Piękne cudo nam wyszło. Normalnie to jest bardzo prestiżowy skin. Wiem, że mam bardzo duże umiejętności. I teraz coś sobie kupimy, bo możemy coś kupić, więc czemu by nie? Ten pojaździk ci kupimy. Bardzo fajny pojazd, polecam. Co my jeszcze możemy kupić? Nie wiem. <laughs> Dobra, nie będę aż taka okrutna. Kupię ci coś fajnego, co będziesz używać. Ty masz prawie wszystko. Może jakąś broń ci kupimy fajną. Nie wiem, co mogę zrobić, kupić. Nie wiem, kupię ci pazury. Dobra. Wcale mnie tu nie było. Co my jeszcze możemy kupić? Tu, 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 tu. Co my możemy kupić? Nie wiem, co my możemy kupić. Nie wiem, kupmy jakąś broń, która ci się nie przyda w ogóle w życiu, ale co tam? Dobra. Teraz, nie wiem, jakieś tło możemy kupić. Nie wiem, czy budujesz panoramę, nie ma? Wezmę ci tą. Dobra. Teraz nie wiem, co możemy. Zbudujemy coś fajnego. Parkour. Użyjemy tego tła, które kupiliśmy. Jest bardzo piękne. I nie wiem, kupmy sobie jakiś klocek fajny. Postawmy sobie gdzieś go tutaj. Tu, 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 tu. Dobra, pięknie. Jeszcze kupię sobie tą żarówkę za 5 diamentów. Piękna żarówka. I zrobimy wielki posąg. Coś popsułam i muszę jeszcze od nowa zrobić ten świat, więc zrobimy sobie taki wielki posąg na środku. Patrzcie, jakie dzieło, to jest po prostu cudowne, najlepsze. Użyjmy jeszcze to tło i nie wiem, co jeszcze możemy zrobić. Zmienimy podłogę na białą i to jest nasz cudowny posąg. Przyznajcie, nie widzieliście nigdy lepszego. Oczywiście nasz posąg musi mieć rumaka, konia, kunika i będzie miał swojego kunika. No koniu, gdzie ty idziesz? No, co za cudo, patrzcie, będzie miał konia. Jeszcze dam mu, nie wiem, chodź tu koniu, będziesz miał konia na ramieniu. No chodź tu koniu, patrzcie. On jest prawdziwym hodowcą koni.
Tak. Myślę, że się przyda Emilce. Będzie pilnował tych koni. Po prostu cudowne. Po prostu wręcz cudowne. Cudownie to wyszło. Zapiszmy sobie to. Cudo. No bo jest cudo, patrzcie. Hodowca koni. Dobra, patrzę sobie, co ona ma tutaj w jakby zasobach. I możemy sobie pójść na jakiś czat i rozdamy, nie wiem, jakiś garnek albo coś w tym stylu. Weźmy jakieś stopki. Nie wiem, byfyfy. Możemy wejść. Dobra, nie wiem, co im możemy postawić. Damy im garnek taki, o, co zamienia nas w ludzi. A ty masz jakieś zwierzaki? Masz jakieś zwierzaki? Boże, ile ty masz zwierzaków. Zawołajmy sobie jakiegoś zwierzaka. Nie wiem, jakiegoś psa. Glutka. To jest glutek, mój zwierzak. Od dzisiaj. I nie wiem, co jeszcze im możemy postawić. Drugi kocioł. Dobra, trzymajcie. I nie wiem, możemy coś jeszcze zbudować, bo naprawdę ten czat mi bardzo pięknie wyszedł. Bardzo pięknie, przyznam, normalnie dzieło sztuki. O, możemy sobie odebrać nagrody, odbierzmy jej. Dostałeś jeden diament, jeden diament więcej, to jest koks. Trzeba jej troszkę kaski wydać jeszcze na jakąś bardzo potrzebną broń, która się na pewno przyda. Bardzo, bardzo potrzebna, tak. O, patrzcie, jaki bardzo potrzebny miecz, bardzo potrzebny. Podkreślam, bardzo potrzebny. Cudno. Będzie miała tyle broni. Właśnie, musimy dać jakąś broń naszemu człowiekowi, żeby mógł się bronić przed intruzami. Jakąś broń musimy mu dać. To jest magiczny ludek i on ma magiczną różdżkę, która jest bardzo fajna. Damy ją na środku, bo on jest czarodziejem i zmienimy ją na beżowy kolor. Patrzcie, jaki cudny. I sfotografujemy go. Z tej perspektywy jest najpiękniejszy człowiek, ale cudny. Piękny. Bardzo ładny. Więc to by było na tyle z tego Legal Włamixa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków na moim kanale, to możecie zostawić łapeczkę do góry i napisać w komentarzu, czy Wam się spodobał. A ja bardzo Tobie dziękuję, Emilia i Nati 6, za użyczenie